Gdy Jezus szedł do Kafarnaum, zwrócił się do niego setnik i prosił go, mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: Przyjdę i uzdrowię go. Jezus zadziwił się i rzekł do tych, którzy szli za nim: Zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary. Jezus zadziwił się. Bóg zadziwił się reakcją człowieka. Człowiek zadziwił Boga. To nie jedyny przypadek, kiedy Jezus jest zadziwiony reakcją człowieka. Zawsze Jezusa zadziwia wiara. Żywa, głęboka, pokorna wiara człowieka. Setnik przychodzi do niego ze swoim problemem i mówi: Panie, zwraca się do niego: Panie, wierzę, że On jest Bogiem. Sługa mój jest paraliżowany i bardzo cierpi. Przeżywa jakiś problem, nawet nie prosi o pomoc Jezusa, on opowiada, on oddaje ten problem Jezusowi, dzieli się tym problemem z Jezusem. Co Jezus odpowiada? Przyjdę i uzdrowię go. Przyjdę, przyjdę. Obietnica Jezusa: przyjdę. W czasie Adwentu mówimy: przyjdź, Panie Jezu. Przyjdę. Odpowiedź Jezusa. Temu człowiekowi nie trzeba nic więcej. Nie wiemy, co było dalej. Dzisiejszy fragment kończy się tak, że nie wiemy, czy uzdrowił. My wiemy oczywiście, ale nie potrzebujemy już tego potwierdzenia, że Jezus uzdrowił. To słowo, któremu uwierzył setnik, wierzymy i my. Spróbujmy przyjść dziś do Jezusa i oddać Mu to, opowiedzieć Mu to: Panie, ja chcę Ci opowiedzieć to, co mnie męczy, to, czego się boję, to, co przeżywam. Tak naprawdę przeżywam, nie tak, żeby próbować Pana Boga, ale naprawdę coś mnie męczy. Nie wiem, co z tym zrobić. Przychodzę do Jezusa: Panie, chcę się z Tobą tym podzielić, chcę Tobie to oddać. I po, spróbujmy potem, jak opowiemy Panu Jezusowi, usłyszeć Jego słowo. Co Pan Bóg nam odpowiada? Może usłyszymy też słowo: przyjdę. Pomogę Ci, nie bój się, pomogę Ci, przyjdę. Spróbujmy usłyszeć, niech to słowo dotknie tego naszego bólu, tego naszego problemu, tego naszego przeżycia. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.